Tylko najmłodsi mieszkańcy gminy Żarów skorzystali z atrakcji przygotowanych z okazji Żarowskiej Nocy Świętojańskiej. Impreza ze względu na niesprzyjające warunki atmosferyczne została odwołana. Nie udało się przeprowadzić turnieju świetlic środowiskowych i turnieju wsi, ale organizatorzy zadbali o to, aby dzieci mogły dobrze się bawić. Jak co roku pływanie łódkami po żarowskim stawie wzbudziło największe zainteresowanie młodych mieszkańców. To też wszyscy uczestnicy ochoczo z tego korzystali, tym bardziej, że padający wkrótce deszcz popsuł całą imprezę. Sam turniej wsi będzie miał jeszcze swoją kontynuację. Sołecki mistrz zostanie wyłoniony najprawdopodobniej podczas tegorocznych dożynek w Wierzbnej. To tam mieszkańcy znów staną do boju o tytuł najlepszego.